Jest, jest. Przyciśnięte. I zobaczymy, ile jest teraz. No już jestem, mordeczki moje kochane, w drodze na zawody. O, pasa nie zapiąłem, ale to z tego powodu, że no mózg już nie pracuje za bardzo na odwodnieniu.
Poczekaj, to ja zapnę.
No to ty, żonko, zapnij tak, ty musisz zapiąć pas. Co wam mogę powiedzieć?
O, do sąsiada.
Tak jak widzieliście, 3%, około 3%, 3-4% BF-a, <clears throat> a więc 3-4% tkanki tłuszczowej. Wszystko idzie zgodnie z planem. Żona mnie zobaczyła z rana i mówi: o ja pierdzielę, ale docięte.
No.
<laughs> A jeszcze odwodnienie postępuje, jeszcze odwodnienie mocno postępuje.
Zejdzie do 2%.
<laughs> Nie, no tak to nie zejdzie.
Tak, zejdzie.
Ale powiem wam szczerze, że już jest forma, już można by było wyjść, a jeszcze już można było na scenę wyjść, a zostało jeszcze 3 godziny w sumie mam jeszcze, <clears throat> a więc jeszcze jest troszeczkę.
Jak nie 4, tak, nie
Jak nie 4 godziny, zobaczymy, jak to wszystko będzie szło. Żonko, pomachaj do moich widzów, żeby cię widzieli. O, to jest do hejterków żonka macha.
do hejterków. Jak ja się za nim stęskniłam, tak ucichli.
Stęskniła się za hejterami, no.
No, chowali się jak szczury.
Jeszcze co chciałbym wam powiedzieć, że tak nawiązując do pewnego materiału filmowego, jestem po porannej kupie, zawsze mnie to cieszy, ponieważ no wiadomo, że brzuch nie będzie wydęty, jakbym krowę z kopytami zjadł. Także jestem po porannej kupie i uważam, że tutaj niektórzy polscy kulturyści mogą się uczyć, jak się robi formę na zawody, jak się ładuje węglami, żeby nie wywalało brzucha i jak zrobić formę bez używania środków dopingujących. Więc zapraszam Was wszystkich na rejestrację, no bo teraz zaraz na miejscu będę, jakieś może 10 minut. Jeszcze dzięki Bogu te zawody są blisko. To wszystko jest blisko tutaj, ale twarz mi poszczuplała. Uuu, pięknie mnie suszy. Jeszcze dzięki Bogu te zawody są bardzo blisko. Ile to jest? 5 mil, Myszko?
No.
5 mil od domu, także to jest tutaj bardzo fajne, czy 6 mil od domu. To jest fajne, a więc ta podróż mnie nie zmęczy. Najgorzej jak zawody mam 2 godziny jazdy po autostradzie, no to wtedy <clears throat> nie dosyć, że jeszcze odwodniony, to to mnie wykańcza. A tutaj szybciutko jadę sobie na ostatnią chwilę na rejestrację, wchodzę, rejestruję się i później żona mi wzięła kocyk. Żona mi nie wzięła karimaty do leżenia, tylko żona mi wzięła kocyk do leżenia, na którym teraz siedzi właśnie. Bo mówi, że jej zimno w dupkę, bo z tyłu w Passerati nie ma podgrzewanych siedzeń. Niedobrze to zrobili. Design jest zły, nie ma podgrzewanych siedzeń w Passerati, ale żonko, następne autko, które kupię, już będą podgrzewane siedzenia, obiecuję ci. A co ty, żonko, jesz?
Myślisz, że Kudajowa może jeść takie czekoladki?
Zobaczcie, co żonka je, ale wolno jej, bo waży rumki je, rumki żonka wcina, bo waży zaledwie 55 kg, czy 55, 54 kg chyba.
Właśnie.
No to rumki może jeść, czekoladki rumki. To nie dla mnie, nie dla mnie. Ja nie będę mógł zjeść na pewno jeszcze za 2 tygodnie, bo jeszcze będę trzymał dietę.
Ty za 2 tygodnie będziesz mógł zjeść.
Będę miał jeszcze kilka niespodzianek dla swoich widzów. Dobrze, do zobaczenia.
Widzicie, jaką masz silną psychikę? Powąchaj.
<laughs> Trzymajcie się, mordeczki moje kochane, do zobaczenia na rejestracji. No morduchny moje kochane, jestem już na miejscu. Tutaj za mną miejsce, które nazywa się Civic Center, miasto Castleford. Już widzicie, ludzie tutaj idą. Widziałem kilku zawodników, już szło do środka. Zaraz wam nagram dokładnie, jak to wygląda w środku, dokładnie jak tam się wszystko przedstawia. Jestem troszeczkę za wcześnie, bo jest 10:30, a więc do rejestracji mam jeszcze 30 minut. Zobaczymy, zobaczymy. Może wrócę sobie do autka, troszeczkę posiedzieć, podgrzać się. Zobaczymy, jak tam będzie ciepło, jaka temperaturka w środku. To też wszystko jest zależne i potrzebne do formy finałowej. No już jestem w środku. Zobaczcie. Troszeczkę ludzi już jest, mimo tego, że jest dopiero godzina 10:30. Więc jeszcze do samej rejestracji zostało trochę czasu, a ludzi już troszeczkę jest. Jak już jestem na miejscu, to <clears throat> żona bardzo często patrzy, kto mnie może pokonać ewentualnie. Uwielbiam to. Patryk, zobacz, dobry jest. Patryk tamten, zobacz, dobry jest. No, wołają na rejestrację. Tutaj jest miejsce, gdzie jest rejestracja. Tutaj mniej więcej jak się kolejność klas przedstawia. To jest zapisane. Rejestracja w środku wygląda tak.
So the Masters 45 and Masters 55.
Tutaj będzie spray tan. Pokażę wam, gdzie będzie spray tan. Spray tan będzie tutaj. Widzicie, to są te namioty, o których mówiłem. A1 spray tan. Tutaj będą mnie malować. Zaraz się zapytam, może wcześniej mnie pomalują troszeczkę. Czym wcześniej jesteś pomalowany, im wcześniej jesteś pomalowany, tym lepiej, bo ten spray tan będzie ciemniał z czasem, a więc on ciemnieje z czasem. Im dłużej czekasz, tym on jest bardziej ciemny. Tutaj można ciekawe koszulki kupić. Kiedyś fajne koszulki sobie kupiłem. Tą żółtą, co mam, to właśnie z takiego miejsca. Może dzisiaj też coś sobie tutaj wybiorę. No morduchny moje kochane, już jestem po rejestracji. Mój szczęśliwy numerek to czwóreczka. Wylosowany z numerem 4. Zobaczymy, czy przyniesie mi szczęście. Zaraz moja kochana żonka mi wybierze jakąś fajną koszuleczkę.
Nie ma twojego rozmiaru, same S.
Coś fajnego? O, ta jest fajna.
Co? A to jest, to ja mam ją.
Ta niebieska jest fajna.
To tylko tam niebieską patrz. A czerwona?
Mi podobno ładnie w niebieskim.
A czerwony pokaż, czy ładnie.
Spray tan mam o godzinie 12:30. Czekam na spray tan, to jeszcze godzinę muszę czekać. Zobaczcie, co dostałem w prezencie. Żona rozpakowała. Super skarpetka.
Przewaga wielkość.
I want. Wystarczy?
Nie, tu trochę brakuje.
<laughs>
To jest SK chyba.
Brakuje. To eski dali.
<laughs> Do połowy.
Dla Chińczyków. Wiecie, po co jest ta skarpetka?
No i found it.
Uwielbiam to. <laughs>
Dobra. W namiociku już go zamknęli, zobaczcie.
No już jestem po spray tanie, jestem pomalowany. Definicję widzicie. Co ja mogę tutaj powiedzieć? Nabicie przednie. Wyglądam świetnie. Zobaczcie. Nabicie dobre zrobiłam, nie, Myszko? Dobrze ci się podoba?
No bardzo ładny, bardzo ładny tan ci włożyła, ciemny. No widzisz, mówiłam.
Ole przedramię.
Tu jaka łapa, daj na sekundę. Pokaż, przypinkę zrób.
No.
Zrób przypinkę. Nie, jedną ręką, z boku, rękę. Patrzcie.
Dobrze. Bardzo ładnie.
A odwodnienie jeszcze postępuje, nie?
Później postępuje odwodnienie. Później jeszcze zobaczycie mnie w całej okazałości. Chodź tu ze mną, żonką, się troszeczkę nagramy na tym vlogu. O.
Nie, ja mogę ci dotykać.
No nie. Zobaczymy. Scena zweryfikuje. Scena pokaże. Idziemy na widownię, posiedzieć, poczekać. Skarpeta zdjęta. Ale już jestem już czuję trudy, no. Ciężko mi. Każdy krok czuję. Już czuję trudy tej redukcji.
Ja czuję ludzika.
Sobie wykupiłem już film. Film sobie wykupiłem, który będzie na scenie. I wykupiłem sobie już sobie wykupiłem te zdjęcia. Także zdjęcia będę miał profesjonalne i film będę miał też profesjonalny ze sceny. Wchodzimy na widownię. Na górze sobie zajmiemy siedzonka. No już jestem w środku. Ludzi trochę jest, zobaczcie. Tam będę.
Completed it. Yeah. Master Man's Club Show. Master 2. No, Man's Club Show. Yeah.
Thank you. Double bicep. So we are looking for sponsors for the various classes. So I'll talk to you about the universe later on in the show.
Gdzie? Na chorobie. Będzie miał pierwsze miejsce na chorobie.
Thank you, Patrick. Number 5, welcome Kerry Andros.
No, mordeczki moje kochane, jestem już w Nandos. Tak jak obiecałem wam, po zawodach pojadę z żoną do Nandos, zabiorę żonę do Nandos. Troszeczkę podjem, nie za dużo.
Tradycyjnie.
Nie za dużo, z tego powodu, że czekają mnie jeszcze jedne zawody Mr. Universe. Ale już teraz wam powiem, że wygrałem te zawody w Castleford.
Najważniejsze.
Jestem mistrzem Wielkiej Brytanii, NABBA UK. Na chorobie, mimo tego, że były przeciwności, to jako wojownik, jak na wojownika przystało, wykonałem pracę i wygrałem. Ukończyłem zawody na pierwszym miejscu. Dziękuję.
Przypinka.
Dziękuję wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki. Jesteście wielcy. Dziękuję za te wszystkie komentarze. Dziękuję za te wszystkie wiadomości, które mi wysyłaliście na fanpage. Bardzo mnie wspieraliście na duchu. Dziękuję serdecznie.
Live'a nie było, bo był za słaby zasięg i mi się ręce trzęsły, żeby trzymać.
Live'a nie było, bo żona mówi, że był za słaby zasięg i jeszcze ręce jej się mocno trzęsły ze stresu. Ale wygrałem. Pierwsze miejsce. Mistrz Wielkiej Brytanii. 2703. Chciałbym wszystkim podziękować za wsparcie. Mojej żonie, moim fanom, Markowi z siłowni, całej siłowni Bodyworks. To było coś pięknego. Moim podopiecznym. Te piękne wiadomości, o których mówiłem, bardzo mnie wspierały, bardzo podnosiły na duchu. W tych niewątpliwie ciężkich chwilach. Co będziemy jedli? Ryż, zdrowo, ryż, kurczaczek, sałatka grecka. Co tu jeszcze mamy?
Kurczaczki.
No i ja piję sobie wodę i kawkę. Kawę oczywiście bez cukru. Trzymajcie się, pozdrawiam.